Mistrz, mistrz, Legia mistrz!
No właśnie. Cześć, z tej strony Maciek z kanału Zwykły Kibic. Tym razem ponownie zawitałem do Warszawy, gdzie Legia podejmuje na własnym stadionie Lechię Gdańsk. Mecz o Mistrzostwo Polskiej Ekstraklasy. Przed jego rozpoczęciem oczywiście sonda z kibicami, na którą już Was zapraszam. Jakim wynikiem według Was zakończy się dzisiejsze spotkanie?
2-0. 2-1.
4-0 dla Legii.
2-1 dla Legii.
3-1.
3-0.
3-0 albo 5-0.
3-0.
3-0.
2-0. 2-0.
2-0. 2-0.
Ja myślę, że 2-0 w pierwszym 10 minutach Legia strzeli pierwszą bramkę, a później pod koniec meczu będzie chciała ich dobić i wygra ten mecz 2-0 i takie jest moje zdanie.
3-0.
4-1.
3-1.
2-1.
2-1.
3-1.
Który zawodnik strzeli pierwszą bramkę?
Odjidja, drugą będzie Rodowicz.
Peszko.
Peszko, samobuja.
No to by było mistrzostwo świata.
Odjidja.
Niezwyciężony Vadis. Co my zrobimy, jak go zabraknie?
Odjidja.
O, Odjidja. Vadis.
Mi się wydaje, że Odjidja.
Odjidja.
Odion ma ten No, ten strzeli bramkę albo Radowicz strzeli gola.
Odjidja Ofoe. Vadis.
Myślę, że obstawiam na tych dwóch zawodników.
Vadis. Odjidja Ofoe.
Odjidja Ofoe.
Vadis. Radowicz. Radowicz. Dobra. Przyszły sezon, Liga Mistrzów tu na Łazienkowskiej. Jaki zespół chcielibyście zobaczyć jako rywala dla Legii, żeby tu przyjechał? Kto?
Ja Manchester United.
Bayern. O, lewy jakby tu przyjechał.
Bayern Monaco.
Manchester United. Real Madryt.
Bayern Monaco.
Najwyższej półki, może Manchester i Real, i tak żeby się załapać
z kibicami.
Z kibicami oczywiście. I jakieś słabsze, żeby ich przejść.
Barcelona.
To by było dobre.
Real Madryt.
Tylko tym razem z kibicami, żeby grali.
Tym razem z kibicami, Real Madryt. Bardzo uwielbiam. Manchester United.
Czerwone Diabły.
FC Porto.
Uuu, ładnie no.
Zwycięzca Ligi Mistrzów Real Madryt.
Juventus.
Real, Barcelona, Juventus. Dziękuję.
Pięknie, pięknie. Liverpool. O, fajnie by było.
Manchester United zobaczył mecz, nie? Albo jakąś Barcelonę, żebyśmy tak chociaż jeden mecz albo u nas, albo u nich wygrali chociaż 1-0, wiesz o co chodzi?
Tak jest.
Barcelona.
O, no Barcelona.
Barcelona. Jakąś przyśpieweczkę zaśpiewacie Legii?
Tak. Nie poddawaj się, ukochana ma. Nie poddawaj Poddawaj się, Legio Warszawa.
No, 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 no. No, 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 no. Nie poddawaj się, ukochana ma. Nie poddawaj się, Legio Warszawa!
Legia Olimpia Zagłębie, Legia Olimpia Zagłębie, a ja jestem z Elbląga.
Legia, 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 Legia. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Mój CWKS-ie nie zdradza cię, inni cię zdradzili, na ciebie bluźnili, ale nie ja.
Od kołyski aż po grób, jedno miasto, jeden klub.
Aż po grób, miasto, jeden klub.
Za te barwy, za naszą stolicę pójdą w bój wierni Legii kibice.
Sonda z kibicami przeprowadzona, do rozpoczęcia spotkania została już jedna godzina. Ja oczywiście udałem się do Fortuny Zakładów Bukmacherskich, żeby postawić swoje typy na ten mecz i inny mecz, a wyglądają one tak. Jak widać, postawiłem oczywiście na zwycięstwo gospodarzy, czyli Legia. Mam nadzieję, że do nich trafi tytuł. Później będzie feta na stadionie, a oprócz tego postawiłem również na Jagiellonię Białystok, która mam nadzieję wygra z Lechem Poznań. Jak będzie, oczywiście zobaczymy. Mam nadzieję, że kupon mi wejdzie. I zapraszam Was oczywiście serdecznie do oglądania innych filmików, a na mój kanał Zwykły Kibic pojawi się relacja z tego spotkania i też serdecznie Was tam zapraszam. Na dziś to wszystko, idę kibicować.